Tatuaże mogą być bardzo znaczące i mają wiele sentymentalnych wartości zarówno dla ich właścicieli, jak i ich bliskich. W ciągu życia niektórzy ludzie wydają gruby hajs na tuszowanie swych ciał. Często bywa, że tatuaże to istne dzieła sztuki, w związku z tym szkoda, by ten hajs okazywał się wywalony w błoto, a właściwie bezpowrotnie zakopywany pod ziemię. Pewien zakład pogrzebowy oferuje obecnie kontrowersyjną usługę przekształcania tatuaży w sztukę piękną. Michael Sherwood z Cleveland daje rodzinom w żałobie możliwość pozostawienia wytatuowanej skóry jako pergaminowej sztuki, którą mogą zawiesić w swych domach na pamiątkę. Wszystko zaczęło się kilka lat temu, gdy Michael i jego syn Kyle wypili z przyjaciółmi kilka drinków i zaczęli rozprawiać o tym, ile tatuaże znaczą dla ludzi. Jeden z uczestników dyskusji powiedział, że chce, by jego tatuaż został zachowany, gdy już wyciągnie kopyta. Z początku Michael wyśmiał ten pomysł, uważając go za absurdalny, lecz gdy przyjaciel wprowadził go w życie, zaczął rozważać ten pomysł na serio. Tatuaże to często prawdziwe dzieła sztuki i wiele znaczą one dla ludzi, więc czemu by nie zachowywać ich po śmierci, powiedział Kyle. Ludzie przechowują popioły swych bliskich w urnach, odwiedzają nagrobki w wyrazie pamięci, dlaczego więc nie zachowywać ich tatuaży jako pamiątki? Z barowej posiadówki przy piwie narodziła się więc usługa Zachowaj mój tatuaż na zawsze. Zachowanie tatuażu denata to długi proces, trwa od trzech do czterech miesięcy i rozpoczyna się w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin od śmierci osoby. Tatuaż zostaje wycięty w domu pogrzebowym. Proces ten nie koliduje z tradycyjnym pochówkiem lub kremacją i odbywa się zgodnie ze zwykłym standardem godności i szacunku. Chociaż są zachowane granice w zachowaniu tatuaży twarzy i narządów płciowych. Dobrą wiadomością dla rodzin, które zdecydują się powiesić dziary swych zmarłych bliskich na ścianach, jest to, że nie konserwuje się ich w żaden sposób.